W ćwiczeniu czwartym prosta ABCD i A'B'C'D są symetryczne względem początku układu współrzędnych. Mamy obliczyć pole części wspólnej tych prostokątów. No to w takim razie mamy podpunkt A. Jeśli nasze A to jest minus 3 i minus 2, no to A' będzie miał współrzędne 3 i 2. B będzie miało współrzędne przeciwne, czyli jak mamy 5 w B, no to B' to będzie minus 5 i 2. C', mamy C współrzędne 5 i 3, w takim razie C' to będzie minus 5 i minus 3. No i D ma współrzędne minus 3 i 3, no to D' to będzie miał współrzędne 3 i minus 3. Czyli pamiętamy, że jeśli A ma współrzędne x i y, no to w takim razie A' ma współrzędne przeciwne, czyli minus x i minus y. Rysujemy to w układzie naszym współrzędnym. Mamy x, mamy y, nanosimy punkty na początek A, czyli mamy współrzędne minus 3, minus 2, czyli mamy gdzieś tutaj. B ma współrzędne 5 oraz minus 2. Mamy tutaj, to jest nasze A, B, możemy połączyć sobie nasze punkty. Punkt C ma współrzędne 5 i 3. To jest nasz punkt C. I punkt D to będzie minus 3 oraz 3, czyli mamy tutaj, łączymy wszystkie nasze punkty. No i nanosimy teraz A', B' i C', D'. A' ma 3 i 2. 3 i 2, czyli mamy gdzieś tutaj, to jest nasze A'. B' ma minus 5 i 2. C' ma minus 5 i 3, czyli tu mamy C' i D' ma współrzędne 3 i minus 3, czyli mamy tutaj D'. Łączymy wszystkie nasze punkty. No i my musimy obliczyć pole części wspólnej tych prostokątów, czyli część wspólna naszych prostokątów, no to tu będzie ta nasza środkowa jakby część, tak? Od naszego, tutaj mamy środek, czyli pole części wspólnej prostokąta to pole prostokąta o bokach. Tutaj mamy 3, tutaj by nam też około wychodziło 3, wiadomo, że jak w kratkach narysujemy, to wyjdzie nam najlepszy wynik. No i tutaj do góry mamy wtedy tutaj 2 i tutaj też mamy 2. Czyli pole liczymy 3 dodać 3 to mamy 6 razy 2 dodać 2 to mamy 4, 4 razy 6 to jest 24. Przechodzimy zatem do podpunktu od razu B.
Nasze A to jest minus 2 i 1, czyli tak jak tutaj na czerwono mamy zapisane, robimy przeciwne te liczby. Czyli A' to będzie 2 oraz minus 1, B' będzie miał współrzędne minus 1 oraz 2, C' ma współrzędne minus 3, mamy tutaj 0, czyli zapisujemy po prostu 0. No i nasze D' ma współrzędne 0 i 3, czyli u nas to będzie 0 i minus 3. Rysujemy układ współrzędnych. Nanosimy najpierw to, co mamy w poleceniu w podpunkcie B, czyli A ma współrzędne minus 2 i 1, B ma współrzędne 1 i minus 2, punkt C ma współrzędne 3 i 0, to jest nasze C, i D ma współrzędne 0 i 3. Czyli mamy mniej więcej coś takiego. I nanosimy to, co policzyliśmy, czyli A' to jest 2 i minus 1, B' to jest minus 1 i 2, C' to jest minus 3 i 0 i D' to będzie 0 i minus 3. I tak samo łączymy. Mamy taką figurę. No i jeżeli chodzi o nasze pole, zauważmy tutaj, że stworzyły nam się trzy oddzielne jakby prostokąty, tak? Czyli możemy tutaj zauważyć, że nasz odcinek AB do kwadratu, jakbyśmy wzięli, no to to będzie 3 do kwadratu dodać 3 do kwadratu, tak? Czyli nasz odcinek AB to będzie 3 do kwadratu dać 3 do kwadratu, czyli będziemy mieli 18. W takim razie nasz odcinek AB to będzie pierwiastek z 18, czyli to są 3 pierwiastki z 2. Natomiast nasz kolejny odcinek, czyli to jest BA, BA' do kwadratu, no to mamy tutaj tak, 1 do kwadratu dodać 1 do kwadratu, bo tutaj mamy po jednym, prawda? W takim razie nasze BA' do kwadratu będzie równe 2. Zatem BA' to będzie pierwiastek z 2. No i teraz już możemy policzyć nasze pole. Czyli pole to będzie AB razy BA'.
W takim razie są to 3 pierwiastki z 2 razy pierwiastek z 2. Trójkę mamy, przepisujemy. Pierwiastek z 2 razy pierwiastek z 2 daje nam 2, czyli razy 2 i to jest równe 6.